Mecze piłkarskie możesz obstawiać na stronie etoto.pl.
ETOTO. Legalny polski bukmacher.
Barcelona płacze, natomiast jeśli coś spada z nieba w Paryżu, to zdecydowanie są to pieniądze. Natomiast jak grom z jasnego nieba spadło kibicom Paris Saint-Germain coś jeszcze, czyli Lionel Messi. Ten transfer dzieje się naprawdę. Tego nikt się nie spodziewał, tego nie można było się spodziewać. Powiemy więcej, jeśli widzielibyśmy Rafała Brzozowskiego wygrywającego Eurowizję, to byłoby to jeszcze bardziej prawdopodobne niż to, że Leo Messi zagra gdzieś poza Barceloną, a jednak tak się stało. Kibice Barcelony są załamani, natomiast w Paryżu na Leo Messiego czekał pewien człowiek, który teraz jest najszczęśliwszy na świecie, bo u Neymara samba. Na Camp Nou panuje klimat, jakby klub został przejęty przez jakąś ciemną strefę mocy, natomiast jeśli chodzi o Leo Messiego, to jeszcze w czwartek jego prawnicy byli gotowi, żeby podpisać nowy kontrakt z Barceloną. I tutaj wróćmy do 2011 roku, bo 10 lat temu Leo powiedział, że za żadne pieniądze z Barcelony nie odejdzie i że jeśli odejdzie z klubu, to tylko przez decyzję właśnie klubu, a nie swoją. Więc pytanie, kto teraz podjął tę decyzję? La Liga startuje w najbliższy piątek, natomiast już wiadomo, że będzie to najsłabsza La Zabawa od lat. W Hiszpanii nie ma już Leo Messiego, Sergio Ramosa, Cristiano Ronaldo, nie ma dominacji przez hiszpańskie kluby w europejskich pucharach, więc wychodzi na to, że La Liga spuszcza z tonu. Kto najbardziej zawinił w sprawie Leo Messiego? La Liga czy Barcelona? Javier Tebas czy Joan Laporta? Głosy są różne, każdy może to ocenić sam, natomiast przecieki są takie, że podobno namieszał w tej sprawie, uwaga, Florentino Perez. Perez jest w tą sprawę zamieszany przez osobę Jaume Llopisa, czyli byłego ważnego pracownika Barcelony, który po tej sprawie podał się do dymisji. Według jego zakulisowej wiedzy Barcelona wcale nie zrobiła wszystkiego, żeby Messiego zatrzymać. Obniżyła mu kontrakt o 50%, po czym zakomunikowała Messiemu, że pora się pożegnać. Jaume Llopis twierdzi, że Barcelona nie zrobiła wszystkiego, bo poszło o fundusz CVC, już mówię po polsku. To jest ten fundusz, który faworyzowany jest przez Tebasa, a na który nie chce się zgodzić Real Madryt i nie chce się zgodzić Barcelona. Natomiast ten fundusz zablokował co prawda pierwszą opcję kontraktu Leo Messiego, ale był otwarty na negocjacje, a Barcelona tych nawet nie podjęła. Co ciekawe, do braku negocjacji Joana Laporte przekonał podobno właśnie Florentino Perez. No i brzmi to absurdalnie, umówmy się. Szef Realu Madryt przekonuje prezydenta Barcelony, żeby nie starać się jeszcze przez te 20 dni okienka transferowego o Leo Messiego. Brzmi to absurdalnie, może wyciekną za kilka lat jakieś taśmy prawdy, ale tego nie wiemy.
W tle tego transferu są olbrzymie pieniądze, ale tu nie chodzi o paryskie bogactwo. Chodzi tutaj o straty Barcelony z poprzedniego sezonu. One wynoszą 487 milionów euro, czyli masę pieniędzy. No i do tego cały budżet Barcelony, 95% tego budżetu jest wypłacanych piłkarzom czy wydawanych na jakieś inne sprawy. Natomiast nie był w to wliczony kontrakt Leo Messiego. Gdyby Leo podpisał nowy kontrakt, nawet ten obniżony o 50%, to Barcelona byłaby po prostu bankrutem. Nie pytajcie, jak zabrnęliśmy w tak dziwne zakątki Google Tłumacza, żeby trafić na język jawajski. Natomiast w języku jawajskim Habemus Messi oznacza mamy bałagan. Do Barcelony pasuje kulał. Natomiast w łacinie Habemus Messi oznacza, i naprawdę dokładnie to sprawdzaliśmy, zbieranie żniw. To z kolei bardzo pasuje do PSG. Leo we Francji wita chociażby L'Equipe, które na okładce mówi, że Paryż jest wart Messiego. Jak Messi zostanie przywitany przez kolegów z szatni? Neymar zapewne przyjdzie na pierwszy trening z otwartą butelką szampana. Gigi Donnarumma wyściska Leo, bo sam powiedział w wywiadzie dla Sky Sports, że on po prostu cieszy się, że zagra z najlepszym piłkarzem świata i brzmiał, jakby był najszczęśliwszym dzieckiem na świecie. Natomiast najciekawsze przywitanie może być choćby z Mauro Icardim. Co to jest w ogóle za skład? Donnarumma, Ramos, do tego Verratti, Wijnaldum, no i ofensywa, czyli Di Maria, Mbappé, do tego Neymar i Leo Messi. PSG jest obrzydliwie bogate, to akurat fakt. Natomiast to, jak robić transfery, to pokazuje właśnie francuski klub. W tym okienku na rynku pozostawili oni tylko 70 milionów euro i to wydane na jednego piłkarza, czyli Achrafa Hakimiego. Natomiast Wijnaldum, Sergio Ramos czy właśnie Leo Messi zostali po prostu wzięci za darmo. Cóż, trzeba się przerzucić na Ligę Francuską. Habemus Messi.
Mecze piłkarskie możesz obstawiać na stronie etoto.pl.
ETOTO. Legalny polski bukmacher.